Ale fajnie się spało. A wyspałem się, słuchajcie, naprawdę. Tak mi się miękko spało na tej poduszce eleganckiej. <laughs> Normalnie spałem cały odcinek, ty. Odcinek mi się nagrał, o, no do widzenia. <laughs> Nie no, żartuję, dobra. Dopiero zaczynamy odcinek i słuchajcie, elegancko się wyspałem. Dzisiaj mam więcej energii! SmileSlow Team! Smileslow Team! Smileslow Team! <laughs> Mówiłem, że mam dużo... O kurde, gdzie jest? Spadła mi poduszka. <laughs> Dobra, nieważne. Mam dużo energii, bo się wyspałem! Smileslow Team! <laughs> Dobra, weźmy tylko na spokojnie. O, ale fajnie się wyspałem, słuchajcie, tak było miękko, tak fajnie. Idźmy sobie na... na... Ej, co jest grane? Ej, dlaczego ja jestem w niebie? Czemu ja jestem nad chmurami? Yy, o co tu chodzi? Zaraz, zaraz. Co się stało? Dlaczego ja akurat jestem tak wysoko? Wyjdźmy na zewnątrz. Ej, chodźmy to sprawdzić. Tak mi się super spało, tak fajnie spałem i jeszcze na kocykiem byłem utulonym. Zobaczcie, mam taki fajny kocyczek tutaj. O, też możecie się utulić, możecie sobie elegancko tak się zasłonić cały, on jest długi. O, bardzo długi to jest koc i ten tam jest moje logo i tak dalej. Tu mam też fajny szalik na moim sklepie smileslow kropka p l, a do każdego zamówienia wrzucam zdjęcie. Zdjęcie z autografem Sebka oraz moim. Tak samo jeszcze gratis naklejki wjeżdżają. Taka naklejka wjeżdża, taka naklejka wjeżdża. Czekaj, taka, dużo tych naklejek jest, taka, taka, mnóstwo naklejek. Wpadajcie zobaczyć, pierwsza linia w opisie. Fajny koc jest taki mięciutki, elegancki. Dobra, ale teraz weźmy się, skupmy. Skupmy się teraz na właśnie domku. Dlaczego ja jestem tak wysoko? Wyjdźmy sobie na dwór. O co tu chodzi? Dlaczego ja jestem w chmurach i dlaczego mój dom jest tak wysoko? Co, co, co? Co jest? Ej, czemu jestem tak wysoko z moim domem? Ej, co się stało? Dlaczego ja jestem w niebie? Przecież to jest tysiąc metrów! Tysiąc metrów, wiecie to ile to jest? Tysiąc metrów to jest bardzo wysoko nad, nad poziomem chmur. Tu są chmury! Jak wysoko! O nie, tylko nie to! Dlaczego tu mój dom jest tak wysoko i moje podwórko całe? Zaraz, zaraz, tam są budynki normalne wszystkie, a mój jest tak wysoko, ale ja nie chcę tak wysoko mieszkać. <laughs> To jest bez sensu w ogóle, chcę niżej, przecież i to jest zbyt wysoko. Ej, dobra, jakbym spadł na dół, to mogę się połamać, a tego bym nie chciał. Ja nie mogę spaść na dół, bo się połamie moje nogi, <laughs> przecież ja tego nie przeżyję. Dobra, ale zaraz, zaraz, tam coś się... Ej, czekaj, coś jest tutaj pokazane. E, znajdź książki, coś tam jest napisane, ale ty zaraz... Ty, tam ktoś siedzi w środku więziony! Ej, to jest bedrock, to jest więzienie! Ej, tam ktoś w środku jest, widzicie? Ja tak dokładnie nie widzę, kto tam jest? Patrycja? Nie. Ej, kto tam jest? Ktoś jest uwięziony w więzieniu, musimy szybko podejść, ale czekaj, jak, jak ja nie mam bloków, żeby się podsadzić. Ej, nie mam bloków, żeby się podsadzić. Tam normalnie ktoś jest, ale mamy duży problem, słuchajcie, widzowie.
Dlatego, że mój dom jest bardzo wysoko, musimy się dowiedzieć i zejść jakoś niżej. Musimy też zejść na dół. Ciekawe jak zejść na dół. Czekaj, tu są jakieś bloki białe? Ej, tu są kontury w ogóle. Spróbujemy może zeskoczyć. Czekaj, zeskoczę, uwaga. Albo nie, bo się połamie. E, nie będę ryzykował. Dobra, wiecie co? Pójdźmy sobie, czekaj, czy mam jakieś tu rzeczy? Nie mam tutaj. Nie mam, kurczę, tutaj coś? Nie. Kilofie, nie, nie. Mam tylko pieniądze. Pieniądze mi się nie przydadzą. E, potrzebowałbym się posadzić. Ej, nie mam bloków. Chyba że, czekaj, czekaj. Ej, mam pewien pomysł. Skoro są tutaj białe bloki takie, czekaj, mogę iść tutaj tędy? Nie, to tędy nie mogę pójść. One gdzie? O, one są tutaj, widzicie? Stoję. Ej, tu są białe bloki, barier bloki to są tak zwane. One są niewidoczne, tylko jest taki kontur widoczny. Ej, mam pomysł, wiecie co? Wezmę, zbiorę kwiatki. Ty, to jest genialne, co teraz zrobię. Wezmę kwiatki, zbiorę i będę nimi rzucał na barier bloków. Dzięki temu zobaczę, gdzie są te białe bloki i przejdę w ten sposób do więzienia i uratuję tą osobę. Ej, to będzie genialne. Słuchajcie, każda jedna łapeczka w górę pod tym filmem to jest jeden kwiatek więcej. Klikajcie łapeczki, żeby miał dużo kwiatków. Ej, zróbmy tutaj jedna łapeczka, druga łapeczka, trzecia łapeczka. Klikajcie łapeczki, będę miał więcej kwiatków przy domie. Ej, jakby tak było, to jak wbili, jak wbilibyście, nie wiem, dziesięć tysięcy łapeczek, to bym miał dziesięć takich kwiatków, dziesięć tysięcy w sensie. Jo, ile to byłoby? Cały ogródek bym miał kwiatków, więc klikajcie łapeczki. A taki kwiatek to subskrypcja, o. Też możecie walnąć przy okazji subskrybera, jak jesteście nowi, to subskrybujcie kanał, ja se sprawdzę, kto subskrybuje z dzwonkiem, a ja zbieram teraz kwiatki, będę po to je rozrzucał, żeby zobaczyć te białe bloki, barier bloki. Dobra, wezmę sobie, pozbieram kwiatki, mam już dwadzieścia e, kwiatków, dwadzieścia łapeczek, <laughs> dwadzieścia lajków mam już nazbierane, o, to dużo, co? Ktoś kliknął łapeczkę, to super. Okej, mam kwiatki i teraz dzięki tym kwiatkom możemy sobie pójść i rzucać na barier bloki. Patrzcie, to jest trzysta I Q sposób. Mogę sobie wyrzucać kwiatki i patrzeć, czy jeśli on nie spada, to ja mogę tędy iść, widzicie? On nie spada, to ja wtedy mogę iść. Ale to jest dobrze zrobione, co? Rzucamy kwiatek i patrzcie, on normalnie stoi, to czyli on nie spada, więc mogę iść dalej. A jak tutaj wyrzucę, czekajcie, jakbym wyrzucił tutaj. O, on już poleciał, spadł, widzieliście? Spadł tam nisko, patrzcie, wyrzucę. I leci na dół, patrzcie! Zleciał na dół, czyli tutaj nie mogę iść, bo jak kwiatek zlatuje, to ja też bym zleciał. To idziemy prosto. Rzucamy kwiatki, okej, trzyma się, idziemy. Tutaj zrzućmy kolejny, trzyma się, no to możemy iść, ty, to jest dobre, nie? trzysta I Q, mądre. No ale teraz kwiatek nie spada, idziemy. Tutaj rzućmy dalej, też nie spada, to idziemy. <laughs> Dobra, tam. Idzie już, zaraz będę blisko. Ej, to Patrycja w środku jest, to Pati, moja dziewczyna. Patrycja, już będę, idę po ciebie. Szybko biegnę, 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 biegnę. Kolejny kwiatek. Dobra, tutaj rzucam sobie, ja mogę iść prosto. Cały czas. Dobra, tutaj skręcę w prawo troszeczkę, tu wyrzucę. Dobrze, mogę iść. Prawo, okej, jestem coraz to bliżej, coraz to bliżej. I... Co ja mam sobie wybrać? Może bluzy, może koszulki, może... Ej, zaraz, co się dzieje z monitorem? Eee!
Wow, wciągnęło mnie! Czy ja jestem w monitorze? Nowa kolekcja? Zdjęcie z autografem, ze Sebkiem? Co on pokazał twarz do każdego zamówienia?
Halo, pukam do was, słyszycie? Wow, jestem w sklepie SmileSlow, ile tu rzeczy, bluzy, koszulki, naklejki, skarpetki, czapki, poduszki, kubki.
Wszystkie te rzeczy znajdziecie na sklepie smileslow kropka p l wraz ze zdjęciem Sebka i jego odkrytą twarzą oraz jego autografem i autografem Smileslowa. Wbijajcie na sklep SmileSlow Team! Dobra, jest, przyszedłem, przyszedłem! Patrycja, kto cię uwięził? Jesteś w więzieniu bedrockowym. Tu są kraty oraz wielkie te zakręcone y, druty i kamery. Ej, tu jest coś napisane, czekaj, drzwi nie mogę... Ej, zamknięte są drzwi stalowe, o nie! Nie mam jak tego wykopać, przecież to jest niezniszczalne, bedrock tak samo. Patrycja, kto cię uwięził? Biedna jest tutaj uwięziona. Kto nam to zrobił tak wysoko dom jeszcze i mamy tutaj więzienie? Dobra, muszę ją uwolnić. Musimy się stąd wydostać, widzowie. Drzwi są niestety zamknięte, ale mamy jakiś szyfr. Okej, musimy podać kod. Ja kodu niestety nie znam. Jaki to mógłby być? Czekaj, jeden, dwa, pięć, sześć, siedem, enter, nie. jeden, dwa, trzy, cztery, nie. jeden, pięć, sześć, siedem, nie. osiem, pięć, dwa, nie, też nie. O, dwa, trzy, cztery, jeden, nie. O nie, nie znam szyfru, ja nigdy tego nie wpiszę, przecież to jest milion kombinacji. Nie dam rady tego zrobić. Dobra, ale jest jakiś tutaj napisane, czekaj, znajdź książki, w których jest szyfr. Okej, mamy zadanie, znajdź książki, w których jest szyfr. Muszę znaleźć książki, aby odgadnąć szyfr. E, jaki to będzie szyfr? Gdzie są te książki? Czekaj, tutaj gdzieś są te książki. Patty, tutaj koło tego, koło drzew? Nie, tutaj nic nie widzę. Może koło tego drzewa? Nie, też nic nie widzę. Ej, gdzie ty by mogły być książki ze szyfrem? Ich tutaj nie ma. Patrycja, gdzie one by mogły być? One to, czekaj, to bije? O, dobra, stanąłem. Patrycja coś pisze. Czekaj, coś Patrycja pisze, patrzymy. Ja do niej nie mogę wejść, ale ona coś pisze mi na tabliczce. Patrycja, są ukryte w twoim domu. <gasps> Muszę znaleźć w moim domu! Ej, to jest ukryte w moim domu! Szybko biegniemy, wracamy do domu i muszę znaleźć te książki ze szyfrem. Dobra, tutaj chyba prosto biegnę i kwiatki wyrzucam. Szybko musimy się pospieszyć i uwolnić Patrycję. Znaleźć pierwszy szyfr, kod. Okej, tu było cały czas teraz w prawo, skręcić trzeba, teraz zrzucam to. Szybciutko muszę się pospieszyć do domu. Dobra, to chyba było prosto. Okej, biegniemy, biegniemy prosto, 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 prosto. Okej, jest, przeskoczyłem, dobra. Okej, szybko idziemy. Książki w moim domu muszą być ukryte ze szyfrem. Kto mi daje w ogóle takie zadania? Jestem ciekawy. Szukamy książek z ukrytym szyfrem. Gdzie by mogły być książki? Tutaj, o nie, o nie, mogą być wszędzie. W garażu? Nie, nie widzę, dobra. E, tutaj w tym? Nie, też nie ma. Z lewej strony nie widzę. Tu, o, widzę! Za krzakiem były! Patrzcie, pierwszą książkę znalazłem! Dobra, elegancko bierzemy. Bierzemy książkę, znalazłem i mamy tutaj napisane. Jest cyfra pierwsza! Jeden! Okej, to będzie jeden. Pierwsza cyfra to jest jeden, numer jeden. Zapamiętajcie, numer jeden. Okej, znalazłem pierwszą cyfrę, ale musimy teraz znaleźć kolejną. Dobra, ile tych książek może być? Ja nie wiem, ile może ich być. Dobra, idziemy teraz do góry. Ta z tej strony może poszukajmy, tutaj gdzieś będzie, koło mojego biurka. Tutaj, o jest, jest, jest z tyłu, jest z tyłu, druga książka. Dobra, drugi numer, yy, to jest druga, drugi numer mamy, liczba dwa, jeden i dwa, dobra, zapamiętajmy. Idziemy dalej, może tu sprawdźmy obok. O, widzę kolejną książkę, trzecią. Dobra, bierzemy trzecią, liczba trzy, okej, jeden, dwa, trzy, ej, ej, przed chwilą to wpisywałem, jeden, dwa, trzy, nie działało. Chyba że to jest większa liczba, dłuższa, yy, dłuższe numery. Dobra, idziemy teraz tutaj sobie zobaczyć.
Hmm, gdzie to by mogło być? Może tutaj, w szafie? Nie, nie ma. A za szafą? Czekaj, zamknę to. Nie, nie mogę tego? Ej, co jest? Czekaj, to rozwalę. Czekaj, czekaj, coś mi tu śmierdzi. Za szafą to może być. Czekaj, spróbuję tu wejść, może przeskoczę. Czekaj. Nie, nie doskoczę, kurde. Czekaj, muszę... O, widzę, widzę, tam widziałem, widziałem, jest tam! Jest książka za koło szafy! Ej, dobra, kto to skrył? To jest mega mocne. Bierzemy książkę. Dobra, teraz bierzemy książkę z piórą. Jest liczba numer sześć. Czwarta, dobra, elegancko. Teraz idziemy sobie tutaj. E, to będzie czwarta cyfra, numer sześć. Teraz idziemy... O, tu kolejna książka była schowana za ubraniami, jak to jest mega mocno pochowane, za właśnie ubraniami. Dobra, bierzemy tą książkę, mamy kolejną. Czekaj, muszę ją zabrać. O kurde, ona jest pomiędzy ubraniami. Dobra, ej, ale słuchajcie, dzisiaj mi tak było, było mega zimno w ogóle. Ja nie wiem, czy wam dzisiaj było zimno, zimno, ale była zero odczuwalna, zero stopni dzisiaj było u mnie. No tak zimno, ale koc tak fajnie grzeje mi elegancko. <laughs> Też możecie mieć taki koc, możecie sobie wejść, zobaczyć, o, tak się utulić razem ze mną. No, druga osoba tu się zmieści, o, kto chce tu wejść do mnie? <laughs> Tutaj zapraszam, ty, to jest naprawdę długi koc, czekaj, ja go rozwinę, o, <laughs> się zmieścimy. No, więc on jest naprawdę długi, was pomieści jak coś. Więc spadajcie zobaczyć pierwsza linia w opisie, a teraz szybko szukajmy dalej te książki. Książki, książki, gdzie by mogły być? Może z tej strony gdzieś tutaj będą. Idziemy dalej. Może tutaj. Hmm, nie widzę nic. O, czekaj, widzę coś. U góry! Przy schodach! Przy schodach! Czekaj, jak ja mam... Nie sięgnę, to jest zbyt wysoko. Czekaj, muszę się podsadzić. Wezmę ten głośnik. Podsadzę się głośnikiem. Podsadzę się może tym jeszcze. Perkusją. Okej, podsadzimy się głośnikiem, perkusją. Czekajcie. Nadajemy tutaj się, podsadzimy szybko. Hop! Okej, teraz perkusję dajemy. Uuu, ona się nie zmieści! O nie, nie podskoczę. Czekaj, dam radę? O, za wysoko, dobra, musimy wejść na schody. Wejdźmy na schody po prostu, może scho- schody trochę rozwalimy. Może tak się przedostaniemy. Czekajcie tutaj, o widzę, widzę, jest. Dobra, rozwalę? Jest, rozwaliłem, spada na dół. Dobra, dałem radę, ze schodów dałem radę. Okej, mamy kolejną, to chyba wszystkie mi się zdaje. Dobra, mamy te wszystkie książki, nie wiem, czy one wszystkie są, ale chyba tak. Idziemy teraz to wpisać, uratujemy Patrycję i spróbujemy zejść na dół. I ciekawe, czy dom ściągniemy w ogóle na dół, czy da radę ten dom ściągnąć, nie? Dobra, idziemy uwolnić szybko Patrycję. Zdobyłem sześć książek, mam nadzieję, że to wystarczy. Biegniemy teraz, to było prosto, nie? Tutaj kwiatki są, czekaj, zaznaczę sobie teren najlepiej. Zaznaczę sobie teren. Tu wyrzucę sobie, tu kolejny wyrzucę. Oj, czekaj, bo wyrzuciły się wszystkie. Tu se zaznaczę, tu se zaznaczę, tutaj, dobra. Tu gdzie kwiatki, gdzie kwiatki, gdzie kwiatki? O, tu są kwiatki, widzicie? Więc tutaj to jest ta droga. Tu są kwiatki, tu jest ta droga. Dobra, idziemy. Okej. Patrycja, przyszedłem, mam szyfr. Spróbuję cię uwolnić. Już szybko cię ratuję. Musimy jak najszybciej, daję, wpisuję. Pierwsza liczba to jest szósta, czekaj, dru- pierwsza to będzie jeden. Jeden, dobra. Druga to będzie dwa, zapamiętajmy. Trzecia trzy, czwarta sześć, sześć, piąta pięć i tutaj będzie cztery, dobra. Okej, wpisujemy. Raz, dwa, trzy, sześć, pięć, cztery. Uwaga. Działa! Jest! Uuu, uratowałem Patrycję, wyszła na wolność! Jest, udało się! Uhu! Daliśmy radę, uwolniliśmy, dobra. Patrycja, dziękuję, proszę bardzo. Szybko spróbujmy stąd uciec. Spróbujmy zejść jakoś na dół. Ale jak zejść na dół teraz? Ej, to jest bardzo wysoko. Dobra, chodź, uważaj, nie spadnij na dół. Czekaj, tu są kwiatki, idź po prostu za kwiatkami. Tutaj idź za kwiatkami, nie spadniesz. Uważaj, Patrycja, ostrożnie, powoli. Uwolniłem Patrycję, dobra, jesteśmy we dwójkę, świetnie się składa. Teraz musimy jakoś zejść na dół. Ej, pod nami widzę jakieś ziemię. Ej, możemy skakać i robić parkura i spróbować zejść na dół. Teraz spróbujmy zejść na dół, czekaj, uwaga. Nie! Lecę! O, padłem. Ej, ciekawe, gdzie się odrodzę. Czekaj, klikamy odrodzenie. O, jestem z powrotem! O nie, to ucieczka normalnie nie do wrócenia. O, o, czekaj, jak będzie spadała Patrycja, to zawsze się pojawisz, patrz. Ja normalnie tutaj spadłem? O, żyję. Dawaj, Patrycja, dawaj na dół, uważaj! Ostrożnie, musimy zejść normalnie, czyli musimy zeskakiwać, bo inaczej jak spadniesz całkowicie na dół, no to padniesz i pojawisz tutaj się z powrotem, to jest bez sensu. Dobra, chodźmy szybko, musimy tu robić parkura. O, mamy jakąś drabinkę, diamenty! Ej, z diamentów możemy zrobić diamentowy kilof. Ty, to było genialne by. Dobra, ale chodźmy dalej, przeskakuj na razie. Przeskakujemy, idziemy, idziemy, spróbujemy pierwszy na dół zejść. Uwaga. O nie, tu coś jest zablokowane! <gasps> Zombiaki! A ja nie mam miecza ani kilofa, żeby ich pokonać. Jakie ich pokonamy? O kurde, będzie ciężko. Chodź, Patrycja, uważaj z tyłu za mną bądź cały czas. Czekaj, czekaj, tu są zombiaki, ale ciężko będzie je pokonać. A macie zombiaki! Pu, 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 pu! O nie, rzuciły się na mnie! A! Wszystkie mnie biją, Patrycja, uważaj! Uciekaj stąd, uciekaj stąd, Patrycja! Poważnie! O nie, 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 one mnie biją! Ała, ała, dostaję, dostaję! O ty mały gościu! O, mocno biją, nawalają, nie damy rady! Muszę stąd uciec, szybko zamykaj to! A! Nawalają mnie! Ała! Zepchnęły mnie! Pu. O! Padłem. Dobra, nie możemy spaść na dół, bo zawsze padniemy. I tutaj się zrespiłem drugi raz. Oj, Patrycja tutaj. Patrycja? Jest tutaj, weszła, też spadła. Okej, jesteśmy tutaj, zobaczcie, drugi raz. I niestety, jak spadamy i tam się, i tam padamy, to się pojawiamy z powrotem u góry na wieży. Ja, ale jak mamy ściągnąć domek po prostu? Jak ściągnąć mój domek na takiej wieży wysokiej na dół, żeby mój domek był na dole? Ja nie chcę, żeby był u góry. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Weźmy tym razem miecze. Tutaj miałem na początku miecze. Weźmy siekierkę, weźmy kilofa. Dobra, i weźmy stół do konstruowania zrobimy. Stół do konstruowania jest, tu jest chyba drzewo? Jest drzewo czy nie? Nie ma drzewa. O, o, mamy problem. Tam jest drzewo. <laughs> Trzeba by było zrobić stół do konstruowania, zrobić mieczyk. Czekaj, pobiegnę. Biegnę prosto! Żebym nie spadł, to chyba było tutaj prosto, nie? Biegnę, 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 szybko, szybko. Wyrąbię drzewo, zrobię stół do konstruowania. Okej, szybko robimy, robimy. Drzewo potrzebne jest po to, żeby zrobić stół. Okej, szybko wykopię, mam, żeby zrobić e, diamentowy mieczyk, nie? To jest ważne. Okej, mam y, drzewo i teraz wracam, z powrotem wracam, żebym tylko nie spadł, żebym tylko nie spadł. Szybko biegnę, biegnę, biegnę. Ostrożnie, tu są barier bloki, po których biegnę. Patrycja, mam yy, drewno. Teraz weź kilofa, idziemy teraz na dół. Uwaga, spadamy. Musimy przejść teraz. Tutaj przeskakujemy, dobra. Ostrożnie! Kurde, lecę drugi raz! Pff.
Ała, ja, ała, to boli. Dobra, i niestety znowu spadłem i znowu się pojawiłem u góry. To nie jest, na dół nie zejdziemy, nie damy rady. No jeszcze raz, ostrożnie skacz, musimy zrobić parkura, gdzie ostrożnie skaczemy. Uważaj, <laughs> Patrycja! Patrycja spadła. O nie, Patrycja zleciała. Nie, kurde, ja też, dlaczego? Ajajaj, ej, to jest zbyt wysoko, nie da rady tego przejść. Musimy tu zeskoczyć normalnie. Cześć, skaczę tak. Okej, teraz tutaj przeskakuję. Dobra, teraz tu. Trzeba ostrożnie skakać. Okej, włamuję się do środka, wykopię diamenty. Diamenty mi się przydadzą, żeby zrobić mieczyk. Robimy szybko, kopiemy diamenty, kopiemy diamenty i zrobimy z tego mieczyk. Dobra, okej, mam diamenty. Teraz robię stół do konstruowania, bierzemy drewienko, dajemy deski, robimy teraz dookoła, bierzemy stół, następnie robimy patyki ze stołu, patrzcie. Tutaj musimy zrobić patyki i zrobię mieczyk diamentowy. Teraz robimy tak, chodź Patrycja, będę miał mieczyk. Dobra, dajemy teraz tu. Czekaj, jak się mieczyk robił? <laughs> Czekaj, tak się robiło, dobra. Okej, mam dwa mieczyki, zrobiłem. Mam dwa mieczyki. Je, jeden. Czemu jeden? Kurde, jeden mi się zrobił. Dlaczego jeden mi się zrobił? Ja się pytam. No mam. Okej, mam dwa. Proszę bardzo, jeden dla ciebie, Patrycja. Trzymaj jeden mieczyk i teraz będziemy się bić. Będziemy się bić z tymi zombiakami, żeby przejść dalej. Czekaj, muszę to rozwalić. Dobra, rozwalam to. Idziemy. Teraz trzeba przeskoczyć. Okej, skacz dokładnie, skacz dokładnie, ostrożnie. Teraz tu musimy przeskoczyć, teraz tutaj. Są zombiaki, są zombiaki. O, co on podskoczył, jako podskoczył? A, sobie zepchnąć? Nie, zepchnął mnie, kurde. Zepchnął mnie, ale ciężko jest, bardzo ciężko, serio. No jeszcze raz. No, ostatni raz się wkurzyłem normalnie. Teraz Smileslow Tarz Tarzan. Ao, ao, ao. <laughs> Patrycja, uratuję cię. Ao, ao, ao. No, czekaj, teraz tu muszę skoczyć. Tu jest, patrz jak on skacze! Kurde, prawie by mnie zepchnął. Widzieliście, ten zombiak potrafi skakać wysoko. Eo, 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 eo! Po, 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 rozwalam was, cieniasy! Rozwalam was, padaj! Po, rozwaliłem, dobra. Chodź, Patrycja, rozwaliłem ich. Dawaj, Patrycja, możemy przejść dalej. Gdzie jest Patty? O, jest Patty. Dobra, idziemy. Szybko, szybko uciekamy. Dawaj, teraz tutaj musimy przejść, teraz tu, dobra. Skaczemy na dół, teraz tutaj. O, jakie są chmury, patrzcie, jesteśmy na poziomie chmur. Czyli to jest bardzo, bardzo wysoko, to jest tysiąc metrów normalnie nad ziemią. Teraz idziemy tu, teraz tu. O, kolejne zombiaki. Villager jak skacze! Co one skończa? A masz, rozwalę was! Mam diamentowy mieczyk! Puf, puf, nie wiem, zawaham się użyć ich. A masz, padaj ty glonojadzie, ty brzydalu, ty. <laughs> No masz, zielonaku! Rozwaliłem zielonaka, dobra. Okej, zielonak padł, idziemy dalej, robimy teraz parkura następnego. Uuu, skaczę! Dobra, i... Ej, dalej nie ma! Zabrakło bloków do skakania! O nie, nie możemy przejść dalej, Patty! Nie możemy przejść dalej, co teraz dalej? Co robimy? Masz jakiś pomysł? Czekaj, coś pokazuje, coś macha. Yy, mamy wskoczyć do basenu? <gasps> Na pewno? Patty macha, że mam skoczyć do basenu. Patrzcie, tam jest basen. Tam jest minka, widzicie? To jest mój basen przed domem. Ej, to jest genialny pomysł. Woda powinna zaamortyzować upadek i powinniśmy przeżyć. No to skaczemy do basenu za trzy, dwa, kliknijcie łapeczkę w górę. Jeden teraz, lecimy! Woo!
Bum! Jest, żyje, daliśmy radę! Uhu, jesteśmy w basenie, dobra. Jesteśmy. Patty, dawaj skacz, Patty lecisz, Patty traf, dawaj Patty, leci Patty. Jest, trafiła, dobra, elegancko. Jesteśmy w basenie, udało nam się. I teraz y, mój dom jest bardzo wysoko u góry. Czekaj, o, wyszliśmy, chodź Patty. Ale mój dom został dalej u góry. O nie, mój dom jest bardzo wysoko dalej. Patrzcie, mój dom został wysoko, muszę sprowadzić mój dom na dół. O nie, jak on jest wysoko! Ja chcę na dół mieć dom, ja nie chcę mieszkać tak wysoko, to będzie zbyt ciężkie do życia. Patty, to jest za wysoko, co my zrobimy? Przecież nie wykopiemy tyle ziemi, patrzcie, ile to jest ziemi, to jest nierealne. Przecież my się zakopiemy normalnie na tysiąc lat, normalnie, nie, no to sto lat będziemy kopać, no. Patrz, jak to jest ciężko w ogóle. Dobra, wiecie co, musimy coś jakoś to rozwalić. Hmm, może pójdę zapytać się do wioski villagerów, może villagerzy mi pomogą. Jak teraz mam dom sprowadzić na dół, żebym mieszkał na dole, a nie u góry? No to jest dobre pytanie. Czekajcie, podejdę do wioski villagerów. O, tu jest jakiś bobek budowniczy, co? Może on mi pomoże, chodźmy szybko do niego. Może ten majster mi pomoże. Jak to teraz zrobimy z tym moim domem? Halo, halo, dzień dobry, dzień dobry, witam.
Halo, dzień dobry, kto mi tu przeszkadza w oglądaniu moich rybek?
O! Czy pan, pan jest bobem budowniczym majstrem?
Witam.
To pan?
Tak jest, jestem Bobem budowniczym majstrem, majsterkuję wszystko, co tam trzeba.
Okej, widzę, że pan się zna na rzeczy, ma pan różne narzędzia, wow.
Wszystko nowoczesne, panie! Nie od dziś robię takie rzeczy.
Ma pan, okej. Potrzebuję pańskiej pomocy, mój dom jest bardzo wysoko i trzeba coś zrobić z tym moim, moją wieżą, którą się pojawiła. Proszę pana, pomoże mi pan?
Jakiej pomocy? Proszę mi pokazać, o co chodzi, bo nie wiem.
Za mną, za mną proszę, za mną proszę. Pokażę panu, pokażę panu, potrzebuję pomocy.
Dobra, już, zamykamy drzwi, idę, idę, biegnę.
Co ja zrobię z tym domem, który jest tak wysoko? Proszę zobaczyć na to, tą wieżę wielką! Jak tam jest mój dom na końcu wieży, tam bardzo wysoko. I co ja mam zrobić, panie? Tak wysoko jest.
O panie, to jest dużo roboty. Wie pan co? Mogę panu pomóc za małą opłatą, dając taką łopatę.
Łopatę? Ale co trzeba z tym zrobić, proszę?
Do wyburzenia, pan to musisz zburzyć.
To trzeba zburzyć? A ile przy tym roboty, proszę mi powiedzieć?
No trochę roboty jest, nie? Jak widać, trochę, trochę trzeba przekopać. Proszę bardzo, ja tu pożyczę łopatę.
No ale przecież tego nie da rady, jak zburzyć? Jak ja mam zburzyć takie coś, żeby mój dom, ale co z moim domem? Co? Jakiś plan, proszę mi powiedzieć, no.
Za trochę większą opłatą dam panu takie coś. Patrzy pan, co to robi.
To ja panu dam. Co to, co to robi? Co to robi? Proszę. Wow, jak kopię, dobrze, to proszę mi dać, proszę mi dać.
Tu! No a opłata jakaś mała.
Opłata? O nie, ja miałem w domu pieniądze. Nie mam przy sobie pieniędzy.
No to by musiał pan tam za, zatrybiać, ale to szybko.
Ja zostawiłem pieniądze w domu, ale teraz, żeby tam wejść, to ja mam ciężko. O nie, nie mam pieniędzy przy sobie, proszę pana. Patrycja, masz pieniądze?
To szybko pan zasuwaj.
O nie, Matryca ma? Patrycja, daj mu, daj mu. Dobra, nie, To jakieś już damy, może od Alka ukradniemy.
O, jednak się znalazły, no i super.
Okej, dobra, dobra, to może Patty będzie miała. A chyba, że Alkowi byśmy ukradli. Ale musimy mój dom zniżyć na dół. Może pan mi pomoże jakieś narzędzie. Okej, proszę bardzo, to dla pana kasa, proszę mi to dać.
Dobra, dobra, dziękuję bardzo. Proszę tutaj, daję narzędzie.
Okej, dziękuję.
Do, do, do powodzonka, powodzonka życzę.
Dziękuję, idę kopać. <laughs> Szybko, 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 szybko. O, kopiemy, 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 kopiemy. Pu, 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 pu. Nie, tego jest mnóstwo, nie wiem, przecież ja to będę kopał z dziesięć lat. No nie, tego jest bardzo dużo, nie dam rady tego wykopać. Kurde, przecież to jest za powolne. To jest za powolne, nie. Masakra, przecież tego jest za dużo. <laughs> No weźmy, spróbujmy tym. Mam takie lepsze urządzenie. Spróbujemy, może tym damy radę po prostu. Patrzcie, mam takie wielkie. Jo! Ej, to będzie mega mocne, żeby tym po prostu spróbować. Wielkim wiertłem. Uwaga, wiercimy. trzy, dwa, jeden. Nawalamy, nawalamy, nawalamy. Patrzcie, jak nawalamy. Psuj się! Nawalamy, leć do góry. Ale tego jest za dużo, niestety. Ziemi jest za dużo. Przecież ja to będę robił godzinami. Nie da rady tego tak. Jak zburzyć tą całą wieżę i mój dom stracić na dół? Przecież tu będzie za dużo roboty, żeby tego robić. Patrzcie, niby to szybko idzie, ale tak nie do końca. Przecież ziemi jest zbyt dużo. Nie, no to jest za dużo ziemi, ja tu będę przecież to kopał z dziesięć lat, jak nie więcej. Ja, dobra, nie dam rady, nie, rzucam to, nie da rady, to przecież nie mi pomoże mi. To jest za mało, patrzcie, no tylko wykopałem, tylko tyle wykopałem, a tego jest mnóstwo do góry.
Ciężko to panu idzie, widzę.
Panie, nie da rady, proszę zobaczyć, to nie da rady, to jest zbyt słabe, dziewczyna kopie, ale nie da rady, proszę mi pomóc, co?
Wie pan co, większy sprzęt potrzeba, większy sprzęt.
Tak, większy sprzęt, a jaki? Proszę pokazać.
No ja taki mam, tylko że to będzie dużo, dużo więcej kosztowało.
Zapłacę, zapłacę, proszę pomóc nam, proszę nam pomóc, jak najszybciej.
Zapraszam za mną. Tutaj za mną, za mną, tu jest wielki, ciężki sprzęt, to sobie powinien chwila, moment z tym poradzić.
Okej, biegniemy, biegniemy. Jakiś większy sprzęt. Hmm, ciekawe, gdzie ten większy sprzęt jest. Dobra, ale...
Zapraszam tutaj tędy.
Okej, idziemy, idziemy. No, gdzie ten większy sprzęt jest? Gdzie on jest?
Dobrze, tutaj muszę go wyciągnąć. Proszę poczekaj, muszę go z garażu wyciągnąć, dobrze?
Okej, dobra, dobra, dobra. Idzie, idzie po jakiś większy sprzęt z garażu, dobra.
O, tu jest garażyk, dobra, to proszę nie patrzeć, proszę nie patrzeć, ja tu muszę otworzyć garaż, dobra.
Okej, poszedł po jakiś lepszy sprzęt.
O, to będzie dobre, to będzie dobra koparka, dobra, wyjeżdżam.
To jest do bani, to się nie nadaje. My tego nie przekopiemy, przecież to jest bardzo wysokie, no. To jest bardzo...
Wyjeżdżam, o, okej, to będzie superanckie.
Jo, jaka koparka!
Już jadę. O, elegancko, mam dwie.
Wow, jaka koparka! Teraz patrzymy, podjeżdżamy.
To powinno dać radę, na spokojnie.
Bob budowniczy spróbuje, uwaga, czy damy radę, jedzie, jedzie, jedzie. Jaka wielka kopara. Juhu! Będziemy kopać to, będziemy kopać wieżę.
O, łyżko normalnie tutaj pokopię, ściągnę to wszystko.
Żeby mój dom spadł na dół po prostu, żeby mój dom był na dole, no. To jest bardzo ważne. Dobra, jedziemy, jedziemy, patrz.
Tu przejadę, tu, dobra, tu spróbujemy.
Próbuj pan przejechać, ma pan da radę, dobra, jest, daje radę pan.
Damy radę, damy radę, nie od dzisiaj taką robotę robię.
<laughs> Zjeździ się. Dobra, elegancko. Dobra, i w takim razie co pan... Jo, będzie pan kopał tą michą? Jo, cię kręcę, dobra. Ale coś to nie idzie.
Kopiemy, kopiemy.
<laughs>
Ej, ale trochę za słaby ten sprzęt jest coś. Halo.
No nie, no masakra, czemu to nie kopię, kurde?
A może ładowarką spróbuję? Dobra, chwila, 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 proszę mi dać chwilę, ja tutaj wyciągnę ją.
Jak to kopać? E, E tu jest, czy F?
O, tym pójdzie, to jest dobry sprzęt. Tym pójdzie, dobra, już jadę, już jadę, już jadę.
Dobra, okej. Ja nie wiem, jak tym kopać?
Cyk, o.
Spróbuję kopać.
Zobacz pan.
<laughs> Czemu to nie kopię?
Ej, moja koparka, proszę jej nie ruszać.
Czemu to nie kopię, kurde?
Halo. Halo, to wszystko działa, patrzy pan.
Wow! Jo, ale to kopię, patrzcie, kopię, kopię, ale od dołu tylko kopię. Nie, no masakra, to nie damy rady. Nie.
To za słaby sprzęt jest. No, w, w ostateczności, wie pan co, w ostateczności mogę panu coś takiego dać.
Za słabe, nie damy rady. Jo, pan wykopał? Widzę, jak pan wykopał. Jo, jak pan wykopał tutaj ziemię trochę. Ja spróbuję.
No, to jest wszystko wykopane.
Mm, ja spróbuję, wieża. Pff, nie, no to jest zbyt mocna wieża. Nie damy rady, proszę pana. Nie no.
Wie pan co, wie pan co, chodź pan tutaj do mnie. Patrz pan.
Wykopaliśmy trochę ziemi, ale... Ty...
Widzisz pan to?
Może dynamitami? Wysadzimy to dynamitami?
Ja myślę, że to powinno dać radę.
Okej, dobra, skoro tak majster mówi, no to wysadzamy dynamitami. Wysadzamy, wysadzamy!
Słuchaj, ale będzie drabina potrzebna.
Nie, no masakra, trzeba to dać jakoś... Proszę mi dać więcej, może dynamitami to walniemy. Proszę dać mi...
Dobra, proszę bardzo, tutaj. Proszę bardzo, już daję wszystko.
Okej, dajemy. Dobra, rzucamy dynamitami, dynamitami!
Siup, siup.
Pff, burzymy to, burzymy to!
Pomogę panu.
Burzymy to! O nie, to jest bardzo ciężkie. Musimy zburzyć całe. Patrzcie, nam idzie, dynamitami rzucamy, tak? Pu, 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 wszystko się wysadza. Jak lecą do góry. O, proszę uważać! Ej, proszę uważać, już spadł.
Dobrze, dobrze, spokojnie.
<laughs> Jak, ale to przecież to będzie dużo do burzenia. Ej, tego jest mnóstwo do burzenia. Jo. Potrzebujemy większy gabaryt, proszę pana. Większy dynamit.
E, dobra, nie ma, nie ma problemu. Ja mam takie coś, tylko to może nas odrzucić, nie? To z daleka trzeba.
Proszę, proszę dać większy power dynamitu. Dynamity większy.
Dobra, proszę bardzo.
Okej, to jest jakiś większy power. Dobra, nie, to jest jeden trzy, dalej słaby.
Tutaj od razu sześćdziesiąt trzy sztuki i mam tu jeszcze...
Dalej słaby, jeden trzy. Dalej słaby jest, jeden trzy power.
No to proszę bardzo, ten jest najmocniejszy. Już mocniejszego to ja nie mam, nie posiadam.
Dobra, okej, uwaga, uwaga, patrzymy. Pół leci! Wow, ale wybuchło, dobra, wybuchamy, wybuchamy, rozwalamy! Pu, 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 nawalamy! Tylko uważajcie, żeby tam, żeby nie tam nie poleciało! Ostrożnie, patrzcie, jak wysadzamy!
Ups.
Wysadzamy, wysadzamy w górę! Ej, uwaga! Proszę uważać! Bardziej do góry, bardziej do góry musimy, bardziej do góry, majster! Do góry, do góry wysadzamy!
Dobrze, się robi, się robi, się robi, rzucam, rzucam, rzucam.
Jeszcze w górę, jeszcze w górę, zobaczcie, ile mamy tego mnóstwo, mnóstwo po czasie, patrzcie, jak rozwalamy, żeby mój dom spadł na dół po prostu. I po dłuższym czasie zburzyliśmy! Uwaga, patrzymy, czy mój dom spadnie na dół. Wszystko zostało zburzone dynamitami, wszystko zburzyliśmy. Czy mój dom zleci na dół? Uwaga, on tam u góry, teraz nie powinien się trzymać. Panie Bobie, spadnie czy nie spadnie?
Panie majster, powinno dać radę, to powinno schodzić powoli w dół.
To panie z majstrem, nie ja. Ej, gdzie jest pan? Pan...
Kto jest pan majstrem? Nie ja jestem ja. Jak to? Spadnie czy nie?
No normalnie będzie opadał, widzi pan, opada, opada.
Opada? Nie, nie widzę. Czekaj. O, jest! Opada, widzę!
No jak, opada co chwilę.
Widzę, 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 opada. Czekaj, czekaj, spada.
Schodzi na dół pod napływem ciężaru, ja na fizyce się znam, panie.
Ej, spada mój dom, widzicie? Spada. Ej, widzę, widzę, spada, spada, spada mój dom. Dobra, spada mój dom, patrzcie na to.
Tak miało być.
LOL, jak to w Minecrafcie jest, zobaczcie, mój dom spada na dół. Teraz, teraz jest u góry. Patrz, patrz, widzieliście? Ładuje się, jak mój dom spada w Minecrafcie. Ale animacja. Dobra, niezły, dziękuję panu, pan jest najlepszy, mój dom spada na dół.
No, jeszcze zapłata, panie, zapłata.
Zapłacę panu, mam w domu pieniądze, dam panu pieniądze. Patrz, jak spada, ale fajnie spada mój dom z wielkiej wieży. Jest!
Tak miało być, to wszystko było zaplanowane, wyliczone, panie.
Woohoo! Elegancko spada, patrzcie jak spada na dół, ale fajnie, dobrze i teraz zaraz będzie na dole, patrzcie, jeszcze, jeszcze kawałek, jeszcze kawałek. Zburzyliśmy wieżę.
Proszę się odsunąć.
O, ale będzie walnięcie i to będzie duże walnięcie. O, ostrożnie.
Będzie bardzo duże zatrzęsie ziemią trochę.
Jak to walnie, jak to walnie zaraz, mój dom zaraz spadnie na dół, walnie na dół. Jeszcze kawałek, jeszcze kawałek, jeszcze troszeczkę, odrobinka, odrobinka. Zaraz walnie, wow, jak walną, o się trzęsie!
O, mówiłem panu, że będzie.
Wow! Dobra, jest, okej. Udało się, jest! Mój dom przeżył, spadł na dół, woohoo! Jest! Jest, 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 mój dom spadł na dół, wszystko jest!
Wszystko działa jak należy.
Działa, jest, kuchnia na dole jesteśmy, patrzcie, mój dom spadł na dół! Wyburzyliśmy, daliśmy radę, woohoo! Wszystko jest, a tutaj dynamitów. Elegancko, mój dom spadł na dół, dziękuję panu! A tylko woda niestety nie spada.
No, jeszcze teraz kasiora, nie? Kasiora, kasiora, nie zapominamy.
Już panu płacę! Okej, pan mi pomógł bardzo dużo, bo budowniczy. Już panu wypłacam wszystką kasę, proszę bardzo. Już panu daję tutaj.
Ja sobie wezmę, panie, ja sobie wezmę.
Daję pieniążki, proszę bardzo. Tu panu dam. Po, po elegancko. Proszę bardzo, dla pana, dla pana dużo kasy, dla pana.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Polecam się na przyszłość.
Po, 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 dla pana dużo pieniążków, dla, za to, że pan mi pomógł, dostaję pieniążki. Proszę bardzo. Dziękuję za pomoc. Do widzenia.
Dziękuję. Polecam się na przyszłość, do widzenia.
Do widzenia. O, elegancko, jest! Jest mamy z powrotem. Uff, ale to było męczące. Ale daliśmy radę wspólnie, widzowie, a wy możecie wejść i zobaczyć moje fajne rzeczy na moim eleganckim sklepie. Mam taki fajny, duży koc i nie tylko. Mam nawet poduszki, plecaki i inne rzeczy. A do każdego zamówienia wrzucam zdjęcie z autografem. Do każdego i gratis oraz naklejki, które wlatują gratisowo zawsze. Wpadajcie, SmileSlow Team!